Grzegorz Dziamałek, czyli Szpero, kończy swoją karierę. Gracza. Nie powiemy sportowo, bo Grześka w żyłach płynie e-sportowa krew, także ze sportu, kiedy we sporcie jest się tyle lat, to już się ze sportu wyjść nie da. Po prostu, to już zostaje z tobą na zawsze i myślę, że Grzegorz Dziamałek też z e-sportem zostanie na zawsze.
Ja chciałem bardzo pięknie po prostu podziękować za wszystkie lata, po prostu 12 lat, myślę, że takiej prawdziwej, dla mnie najprawdziwszej chyba przyjaźni sportowej.
No jest mi przykro z tego powodu, że nie zobaczymy się już czy to razem, czy jako przeciwnicy na serwerze. Ale mam nadzieję, że to też nie zamyka dla ciebie innych dróg, takich chociażby jak trenerka, bo być może w ten sposób się spotkamy na serwerze.
Myślę, że masz być z czego dumnym i masz co wspominać. Masa podróży, masa turniejów, masa poznanych super ludzi.
Też przypomnę, że Grzesiek grał ze mną w drużynie, bodajże w 2009. Graliśmy wtedy w Pentagram G-Shock. Zaprosiłem Grzecha do nas do drużyny. Graliśmy dość sporo, trenowaliśmy. Jak już zakwalifikowaliśmy się na turniej, bodajże to były mistrzostwa jakieś tam Polski, to Grzechu złamał nogę i niestety nie pojechał z nami na turniej, bo nie puściła go mama. I wtedy wzięliśmy zmiennika, no i Grzechu wypadł z drużyny.
A Grześka poznałem już dawno temu, to było w 2000, zdaje się, 12 roku, moi drodzy, w grudniu, kiedy po raz pierwszy rywalizowaliśmy ze sobą na lanie, bo to było na pierwszych Mistrzostwach Polski w Counter-Strike'a Global Offensive w 2012 roku w Warszawie, na jednej z uczelni i tam po raz pierwszy, słuchajcie, graliśmy na nich na lanie, pamiętam i pamiętam, ile złej krwi było między nami, to znaczy kiedy pojawiło się CSGO, to pomiędzy sceną Source'a a pomiędzy 1.6 była kosa. Ludzie, którzy grali w Source'a, nie lubili się z ludźmi z 1.6 i vice versa, po prostu.
Ja jeszcze pamiętam, jak w CSGO kleiło się pierwsze teamy i graliśmy razem w Alsen.
Grzegorz, nareszcie, ile można było czekać? Bo to już ponad 15 lat, od kiedy byliśmy na naszym pierwszym notabene wspólnym lanie, gdzie pomyliłeś Katowice z Gliwicami i wysiadłeś za wcześnie z pociągu, także dzięki za te wszystkie podwórkowe lany.
Grzesiu, historia naszej wspólnej gry sięga już naprawdę, nie wiem, może 10 lat od dnia dzisiejszego, no już trochę czasu minęło. No i jak zaczęliśmy grać, to już ty pewnie byłeś w moim aktualnym wieku, pewnie miałeś około 27 lat i to były takie czasy, gdzie ja tak naprawdę dopiero dorastałem, byłem takim młodzieniaszkiem, chodziłem jeszcze do gimnazjum.
Jak jeszcze pracowaliśmy w ogóle wszyscy, ty w Midarze, a ja wieszałem flagi. Piękne czasy. Myślę, że możesz docenić po prostu to, czego inni nie są w stanie docenić, czyli też ciężkiej pracy poza e-sportem.
Grzegorz tak naprawdę dopiero zaczynał się rozkręcać, zresztą cała kariera była przed nim. Tak naprawdę w Counter-Strike Global Offensive i tak jak swoje pierwsze kroki, no to stawiał właśnie na takich polskich lanach, no tak później mogliśmy go oglądać na wielkich turniejach, chociażby na Majorze DreamHack Winter 2014 w Jönköping, gdzie przecież ZSC grali no, po raz pierwszy tak naprawdę w historii CSGO jako druga polska drużyna po Virtus Pro. No bo Virtus Pro jeszcze wcześniej jako Universal Soldiers grało na DreamHacku Winter 2013, to był pierwszy major, potem był IEM Katowice, który był drugim majorem, który oczywiście VP wygrało i kolejnym był DreamHack Winter 2014, gdzie dostała się ekipa Szpero, ekipa ESC i tam, słuchajcie, mieli swój mecz o awans z Ninjas in Pyjamas i to był mecz bardzo bliski. DreamHack Winter 2014 zakończył się zwycięstwem chyba LDLC, ale Ninjas in Pyjamas zajęło wtedy drugie miejsce i ESC było o krok od wyeliminowania szwedzkiej drużyny. Było 13-12 na cashu dla Polaków, no i wtedy wszystko się posypało niestety, ale myślę, że te rundy, słuchajcie, te rundy gdzieś tam się Grzegorzowi śnią do dzisiaj. Co by było gdyby, można by się zastanawiać, prawda? Gdyby tylko udało im się wtedy, Ninjas in Pyjamas pokonać, a tym bardziej szkoda, bo później Ninjas in Pyjamas wyeliminowało Virtus Pro w półfinale, pokonując Polaków 2-1. Także to był taki pierwszy wielki turniej, myślę, Szpera, na którym naprawdę byli o krok od wyeliminowania faworyta. Niewiele brakowało. Zabrakło być może trochę doświadczenia, albo Krzysiek Getrajt po prostu był Krzyśkiem Getrajtem w tamtym czasie, po prostu katem i się niestety nie udało.
To z tych piękniejszych historii to też reprezentowaliśmy razem Polskę na Mistrzostwach Europy w Serbii.
Później zresztą no, były kolejne duże turnieje, na których Grzegorz brał udział. Między innymi udało się VP wyeliminować, pamiętam, na Wezgu. Zatem ekipa wtedy Szpero, zdaje się jako Kinguin, grało razem i wtedy wyeliminowało, czy właściwie wyeliminowało, no wtedy grało na półfinale. W półfinale na VP. Pamiętam, że wtedy się udało wygrać to dość gładko. Tam było naprawdę bardzo łatwe zwycięstwo i chłopaki byli super zmotywowani, żeby z Virtus Pro w końcu wygrać na lanie, bo wtedy jeszcze na lanie z nimi nie wygrali. To było pierwsze zwycięstwo Szpero na lanie na Virtus Pro.
Byli praktycznie, że nie do pokonania dla nikogo, więc myślę, że nawet przyczyniliśmy się razem do, można powiedzieć, rozpadu tej drużyny, no bo chyba od tamtego czasu już mniej więcej zaczynały się tam ich problemy, a my właśnie ich pokonaliśmy i myślę, że jeszcze bardziej ich to dobiło albo zapoczątkowało te wszystkie problemy.
Myślę, że to jest coś, co będę wspominał najlepiej, kiedy myślę o tobie.
Właśnie to drugie miejsce na pewno super, bo to było pierwsze zwycięstwo na lanie, które super smakuje. Zdaje się, że pierwsze zwycięstwo Szpera nad VP to było jeszcze w internecie w ramach ESEA, gdzie Szpero zakręcił 5 wygranych klaczów tam na Daście dwójce. Słuchajcie, Szpero po prostu rozegrał jeden z meczów życia chyba.
Bo to jest ostatni klacz w tym meczu być może. Jeden na jednego ma jednak Nejda Szpero. Oj, ten Nade może być zabójczy. Szpero! Już nakierowany na rywala biały kontra Szpero. Szpero pędzi, nie ma się w nogach. Szpero zakończy mecz, tak jest Szpero! Po raz piąty w tym meczu wygrywa klacza 1 na 1, coś niesamowitego!
Byliśmy swojego czasu niepokonani. My rządziliśmy na polskiej scenie. Każdy nie walczył między sobą, a walczył do tego, żeby z nami zagrać i żeby nas pokonać, więc też na pewno napisaliśmy pewnego czasu w CSGO w Polsce swoją historię. Na pewno jest co wspominać.
Kiedy moja kariera się zaczynała, pracowałem sobie grzecznie w Anglii na nocki i nagle się odezwało Team Kinguin w składzie ja, ty, Michu, Ralen oraz Mauzik. I pamiętam, że jakoś tydzień później zwolniłem się z pracy. Pojechaliśmy do Madrytu. Wygraliśmy Madryt. Ogólnie mówimy, to jest to. Podbijemy europejską oraz światową scenę. No i skończyło się ogólnie na Madrycie. Potem już był tylko zniżek i spadek. No ale dobrze wyszło, bo skończył się Team Kinguin, ale co weszło? Co weszło? Kochany adwokacik. Po adwokaciku pamiętam, że ty błyszczałeś formą Ago Esport.
Wybiłem się jako tako w AGO. Przyszła kolej na zmiany u nas, bo od razu wzięliśmy ciebie do klanu, no i było fajnie. No między innymi takie chyba najlepsze wspomnienia, no to Jeśli chodzi o turnieje, no to pewnie Wesk, drugie miejsce. Krims sprawdzający nam monitory po tym, jak wygraliśmy na Inferno 16-0 na nich. To jest też jeszcze jak ty byłeś powiedzmy z kaperem, to już w ogóle było to takie duo, że to nie był jeden atmosfericz, tylko dwóch. No i no, ja mam same pozytywne wspomnienia z całego okresu, z którym graliśmy ze sobą.
No później oczywiście po tych teamowych różnych przygodach, przede wszystkim oczywiście w Kinguin, w Ago, no przyszła pora też na miksowanie i myślę, że jakbym miał wskazać jedną z takich topowych miksowych postaci na polskiej scenie CS-a, to był Szpero. Po prostu potrafił, mam wrażenie, Szpero z niczego zbudować złotą drużynę, która w Polsce wygrywała wszystko oczywiście, tak?
Najlepszy mix w Polsce zdecydowanie. Zrobiliśmy wtedy furorę, ludzie uwielbiali to oglądać. Były to zajebiste czasy.
Gdzie zamieszaliśmy nieraz w jakimś turnieju, czy na polskim lanie.
Bez treningów, gdzieś tam zbierając sobie ekipę, Szpero prowadząc swój zespół, no to potrafił naprawdę wygrywać wszystkie takie turnieje, które było trzeba. Czy na lanie, czy w internecie, no to adwokacik jak się pojawiał, to zawsze przywoził złoto, mam wrażenie.
Przepiękny adwokacik V2, comeback, super nam się grało, super atmosferka. Dostaliśmy się do V4, pojechaliśmy do Budapesztu. Zrobiliśmy wynik, jaki zrobiliśmy. Nie było najgorzej, nie było najlepiej. Ale po tym turnieju w Budapeszcie pamiętam, że Wisła się wtedy odezwała.
W Wiśle mieliśmy bardzo zgraną paczkę. Udało nam się wygrać ostatnie MP na lanie po super comebacku na Honoris, którego myślę, że każdy z nas teraz dobrze wspomina. Zagraliśmy dwa razy na IM, no tutaj niestety bez większych sukcesów, ale i tak było to mega doświadczenie zagrać na tak dobre drużyny na lanie.
Epizod w Wiśle Kraków właśnie po tym wydarzeniu, który no oczywiście miał swoje też fajne momenty, ale myślę, że projekt jednak zawiódł. A z kolei być może część z Was już nie pamięta, ale Szpero był w pierwszym składzie 9ine, czyli obecnie najlepszej polskiej drużyny. No może teraz można wskazać na ekipę ENCE oczywiście, ale zaczęło się od 9ine, bo to był przecież pierwszy występ polskiej drużyny na Majorze od 5 lat, zdaje się. I no Szpero na Majorze nie zagrał na 9ine, w barwach 9ine, bo przecież Szpero zastąpił Hades, kiedy opuścił ENCE, ale Szpero był w tym pierwszym 9ine i te pierwsze gdzieś tam sukcesy i te pierwsze koty za płoty to właśnie ze Szperem na pokładzie.
Moi drodzy, ponad 20 lat temu pierwszy raz zagrałem w jakąś tam gierkę z moimi znajomymi, a ponad połowę tego czasu jestem już jej profesjonalnym zawodnikiem. Jest to kupa czasu, w którym miałem okazję zwiedzić wiele ciekawych miejsc, zagrać na ponad 100 turniejach lanowych, jak i jeszcze więcej oczywiście w turniejach online. Poczułem smak zwycięstw, sukcesów, jak i niestety porażek. No i też poznałem wiele wspaniałych osób, a część z nich została moimi przyjaciółmi aż do teraz. Lecz niestety to, co piękne, szybko się kończy, chociaż w tym przypadku może nie szybko, ale tutaj chciałbym ogłosić już oficjalnie, że kończę swoją karierę profesjonalnego zawodnika. Był to piękny okres, oczywiście większa część mojego życia, której nie zapomnę nigdy, ale to też nie oznacza, że chcę odejść stąd na zawsze, bo nie wyobrażam sobie życia bez tego środowiska. I tak jak widzieliście ostatnio, no wiele gdzieś tam byłem tutaj na streamach, robiłem jakichś projektów i na pewno nie zamierzam tego kończyć, chcę to kontynuować, więc na pewno mnie zobaczycie i liczę, że będziecie dalej ze mną. Ech, sorry. No i cóż jeszcze powiem. Na koniec takie najważniejsze podziękowania dla wszystkich kibiców i widzów, którzy mnie wspierali przez ten czas. To było dla mnie coś najbardziej pięknego, aż mi się lekko ręka trzęsie, jak teraz to mówię. Ale cóż, no to są emocje jednak, tak jak mówię, to jest część mojego życia. Więc dzięki wam wszystkim, że byliście ze mną i mam nadzieję, że będziecie dalej. Żeby to nie był taki smutny film oczywiście, bo pamiętajcie, koniec czegoś to jest początek czegoś nowego. Także dzięki jeszcze raz. No i co? Do zobaczenia wkrótce. Cześć!
No na pewno trzeba powiedzieć, że Szpero był bardzo lubianą postacią na polskiej scenie Counter-Strike'a, bardzo docenianą, tak myślę. Zawsze w takim dobrym humorze. Jak graliśmy ze Szperem jakiekolwiek miksy, czy przeciwko sobie, czy ze sobą w drużynie, to zawsze pamiętam, że było mnóstwo fanów w ogóle z tego, więc to były zawsze bardzo sympatyczne, sympatyczne potyczki. A poza tym, no to Grzegorz był też taki jeden z takich ambasadorów polskiego e-sportu. Myślę, że wypadał super. Gość, który przecież promował sport, bo też się wywodzi ze sportu, uwielbiał rywalizację od dziecka, grał przecież w piłkę nożną, więc takie fajne wartości przekazywał, prawda? Pokazywał, że można łączyć sport ze sportem, pokazywał, że fajna jest ta rywalizacja, potrafi nakręcać, motywować, prawda? I można tym żyć. Także wydaje się, że Grzegorz, może nie powiedziałbym o nim, że jest taką legendą polskiej sceny Counter-Strike'a, bo tutaj no, myślę, że to zaszczytne miejsce wciąż jest tam, spoczywa na barkach tej złotej piątki, prawda? Złotej piątki z CSGO. Ale Grzegorz Dziamałek, Szpero, był naprawdę blisko, był gdzieś tam za plecami, ale niedaleko, więc może nie legenda, ale jedna z takich ikon, rzekłbym.
Grzegorz Szpero Dziamałek, dziękuję serdecznie za te lata kariery, dziękuję za te wszystkie mecze, które mogłem komentować z twoim udziałem, dziękuję za te wszystkie piękne fragi, piękne akcje i za tyle emocji, które dostarczałeś przez lata i mi, i wszystkim polskim e-sportowym widzom. A co będzie dalej, no to sam jestem ciekaw, jak się dalej potoczy twoja kariera, czy też na trenerce, czy w studio komentatorskim, czy na loży ekspertów, czy po prostu na streamkach, czy na YouTubie. Ale trzymam kciuki oczywiście i do zobaczenia na serwerze.
No cóż, no wydaje mi się, że po prostu no ja zawsze będę z łezką wokół wspominał wszystkie nasze wspólne wydarzenia. No i te w przyszłości i te, które były. Więc po prostu bardzo, bardzo pięknie dziękuję za wszystko, jeżeli chodzi o karierę gracza. Życzę jeszcze raz powodzenia w dalszych wyzwaniach. No i cóż, no się mówię to tak jakbyśmy się w jakiś sposób rozchodzili, a myślę, że te wszystkie inne rzeczy również będziemy robić wspólnie. Może nie wszystkie, ale dużą część z nich, więc po prostu powodzenia na nowej drodze życia. I jeszcze raz pięknie dziękuję i pozdrawiam.
I ja ci ogólnie życzę wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że jeszcze nasze drogi gdzieś tam się skrzyżują i sobie wspólnie piwko jeszcze wypijemy w przyszłości. Także buziaczki.
Także Grzesiu, bardzo gratuluję Ci twojej kariery, na pewno była owocna, fajna, przyjemna, zapamiętasz ją do końca życia, a ja Tobie dziękuję za spędzony wspólnie czas na serwerze, poza serwerem i tak naprawdę naukę mnie życia na samym początku, gdzie tak jak wspomniałem, byłem młodzieniaszkiem, a Ty jako taki najstarszy w drużynie gdzieś tam zawsze na pewno mogłem się na tym wzorować, bo spędzaliśmy ze sobą tak dużo czasu, że teraz jak ktoś mi mówi, że jestem po prostu głupi, to wiem, po kim to mam.
No i co, trzymaj się Grzesiu i powodzonka.
Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze nie raz w przyszłości na różnych eventach, albo nie eventach, również prywatnie. Także no, powodzenia i dziękuję.
Grzechu, jeszcze raz. Wszystkiego dobrego, jesteś gość. Dziękuję.
Myślę, że to jeszcze nie koniec tam na strumyczkach, jeszcze jakieś w CS2 na pewno będziemy się łapać, a kto wie, adwokacik V3 może, wiesz, o co chodzi. Także no, wszystkiego dobrego, Grzesiu.
Dziękuję ci za ten zajebisty czas i życzę ci oczywiście powodzenia w dalszej karierze, nie wiem, ścieżce życiowej, jaką obierzesz, bo mam nadzieję, że zostaniesz mimo wszystko w e-sporcie i będziesz szerzył swoje doświadczenie i pomożesz jakby polskiej scenie powstać, bo dalej lekko nie jest.
Wszystkiego dobrego ci życzę i wielu sukcesów w czymkolwiek będziesz się teraz zajmował. Na razie.
Byłeś bardzo dobrym teammate'em, nie tylko na serwerze, ale także poza nim. I chciałem Ci życzyć wszystkiego dobrego, czegokolwiek się podejmiesz, a jestem pewien, że jeszcze niejednokrotnie spotkamy się na eventach, także do zobaczenia, Szpero, i jeszcze raz gratuluję Ci wspaniałej kariery.
Powodzenia, pamiętaj, że CS odchodzi, ale ludzie zostają, więc powodzonka w tym życiu po życiu.